Diana, dzisiaj jest Halloween! Przecież za chwilę musimy iść po cukiereczki. Roman, do dziewiętnastej jeszcze jest pięć godzin. No Diana, ja tak bardzo chcę już mieć te cukiereczki i chodzić po tych domach, strasząc innych. No Diana, no proszę. Nie, Roman, robi się to, jak jest już ciemno. No Diana, no dlaczego? No przecież dzisiaj jest Halloween, możesz mi ustąpić przecież. Masz, Roman, popcorn i się uspokój. Nie wiem jak ty, Roman, ale ja idę spać. Wtedy czas szybciej minie. Tak bardzo chcę zbierać te cukierki. Ej, nie żebraj o cukierki.
Dzień dobry, widział pan Dymodema?
Jestem w domu od rana i żadnego dymu nie czułem.
Nie dymu, tylko Dymodema.
Niech się pani uspokoi i nie wciska mi żadnych bajeczek o jakimś dziwnym, zmyślonym dymodemie. Do widzenia.
Ale proszę pana.
Powiedziałem do widzenia i nie wracaj mi tutaj.
Ale muszę poszukać Dymodema, a pan może wiedzieć, gdzie on jest.
Ja nic nie wiem. Do widzenia. Może teraz pójdę spać, może wtedy faktycznie czas szybciej minie.
Życie bez Saszy jest takie piękne, że aż pojadę sobie po lody. Okej, to będzie gdzieś tutaj. Okej, już jestem. O wow, to ciasto. Po co ja tutaj w ogóle przyjechałem? Może pójdę pooglądać do przedszkola jakieś małe, słodkie dzieci. Oh my gosh, to dziecko ma czapeczki faworków. Dziecko, muszę cię zaadoptować, bo kibicujesz faworkom, tak jak ja.
Dlaczego jesteś Shrekiem?
Nie jestem żadnym Shrekiem, tylko potężnym dymodemem z innego świata. Sodziabójcy oddawać samochód. Chłopie, wysiadaj pan.
No dobra, dziecko, wysiadamy. Chodźżeż tutaj, dziecko. Nie, dziecko, nie w tą stronę, tylko nie tam, bo cię jeszcze sąsiad Edward porwie. Wracaj tutaj, dziecko, w tej chwili. E, dziecko, co ty teraz robisz?
Pokazuję ci, jak się ćwiczy, bo najwidoczniej tego nie umiesz.
Uspokój się, bo cię oddam. Ty, dziecko, pewnie nie umiesz tańczyć. A ja teraz ci pokażę, jak to się robi.
No faktycznie pięknie, grubasku.
Dobrze, dziecko, teraz cię oprowadzę po moim pięknym domu. Dziecko, gdzie ty do piwnicy schodzisz? Dobra, trzeba cię nazwać, dziecko. Mały faworek.
Oh my gosh!
Dobra, dziecko, do szkoły trzeba. Dobra, pa dziecko. A ja w takim razie pojadę sobie na szejka. Mlom, mlom, mm, pysznie. Ciekawe, jak tam sobie Sasza beze mnie żyje. Bo ja mega fajnie. No mam nowe dziecko, mini faworka. No mam moje Lambo. Mam piękny, nowiutki domek. No i mam darmowego szejka.
No i teraz trzeba jechać po faworka. O matko, babo, złaź z drogi! Matko boska, potrąciłem jakąś babę. Hm. W sumie jest jeszcze z miliard babek na świecie. O matko, co to za impreza tutaj jest? Faworek, co ty wyprawiasz?
Robię imprezę dla Roman Show, bo mamy już piętnaście subskrybentów. I zachęcam do dania kolejnej subskrypcji i lajka pod tym filmem.
Faworek, tak nie można, w szkole trzeba się uczyć, a nie tańczyć.
E tam nie przesadzaj, Szreku. Możemy obejrzeć coś lepszego niż te sporty.
Piętnasty raz mówię, że nie będziemy włączać My Little Pony.
Witam, opieka społeczna. Muszę niestety zabrać małego faworka, bo Shrek się nie umie zaopiekować.
Ej, ale chwila, to jest moje dziecko, proszę mi je oddać. Już nie jest tak pięknie, nie ma mojego faworka.
O matko, Diana, miałem straszny sen! Roman, szybko mi to opowiedz, bo zaraz musimy po cukierki iść. No miałem taki sen o jakimś dziwnym Shreku, który zaadoptował jakieś dziecko. O, dobra, Roman, uspokój się, bo musimy zaraz robić psikusy i zbierać cukierki. Diana, ale ekstra, że już idziemy po te cukiereczki. Już nie mogłem się doczekać. Dobra, Roman, no to chodźmy się szybko przebrać.
Dobra, Roman, no to skoro jesteśmy już przebrani, to idziemy, ale nie zapomnijmy o swoich torbach na cukierki. Dobra. Dobra, Diana, tutaj jest pierwszy dom, do którego pójdziemy. No nie no, nie ma tam nikogo. Roman, spokojnie, przecież jeszcze będą inne domy. Pewnie tam będą ludzie i dadzą nam cukierki, a jak nie, to niech się przygotują na psikusy. No mam nadzieję, Diana, bo za niedługo zrobi się dzień. Spokojnie, Roman, jest dopiero dziewiętnasta dwadzieścia. Roman, tutaj jest następny dom. No chyba tutaj też nikogo nie ma, Roman. Spokojnie, Diana. Halloween jest tylko raz w roku i niektórzy ludzie nie lubią go. No ale Roman, to jest już drugi dom i nikt nam nie otwiera, nie mamy ani jednego cukierka. Jeżeli w następnym domu nikt nam nie otworzy, to ja rezygnuję z tej zabawy. No ale Diana, no Halloween z tobą jest takie fajne, no. Dobra, to następny dom. No nie, Roman, no, no nikt nam nie otwiera. Diana, no ale chyba nie zrezygnujesz. Ale Roman, po co nam chodzić do po domach bez żadnego celu? Diana, no dobra, ty możesz iść, ale ja zostaję. Halloween jest tylko raz w roku. No dobra, no to papa, Roman. Wow, ale ekstra wystrój. Tutaj na pewno będzie dużo cukiereczków, jak tak lubią Halloween. Hmm, trochę przerażająco, ale mega fajnie. O, wow. Dobra, no to zapukam. Wow, ale ekstra pani ma kostium. Tak ci się podoba? To jest dopiero początek.